Dzień dobry, zapraszamy Was dzisiaj na filmik w roli głównej goździk wielokwiatowy biało-czerwony, biała gipsówka, goździczek zielony i takie dwa słoneczniki. Lecimy. Jestem, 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 muszę się wdrożyć. Będziemy sobie oczywiście przeplatali kwiatki i co, nie będziemy chyba za dużo opowiadali, nie? Jest Basia, jest mi trochę raźniej. Jest mi trochę raźniej. Najpierw go stworzymy, a później będziemy się zastanawiać. Nie rozszerzam go za bardzo, trzymam go krótko tutaj, bo jest trochę tego materiału, więc on będzie dosyć obszerny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Muszę sobie przesunąć, czekajcie, te goździki, bo mnie nie widać kawałek, nie? Dobra, lecimy tak. Gipsóweczka. Muszę na niego patrzeć tutaj. Ja zawsze bokiem staję i ja nic nie widzę, co ja tu robię. Bo tak staję. Basia, jedz pączki.
Dziękuję.
Ile zjedliście już pączków? Bo my mamy, ale jeszcze się wzbraniamy. <laughs> Nie wiemy, ile pochłonąć w całości. Czy na raty to brać? Czy od razu wszystkie? <laughs>
Ja się na razie zadowalam kawą.
Na razie kawa. No. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, weźmiemy tego. Zaraz mi się gipsówka skończy. Obetnę sobie troszeczkę te kwiatki, żeby mi nie ciągnęły w dół ciężaru. Wtedy zawsze się wszystko przesuwa. Więc lepiej to sobie tam kontrolować po drodze. Troszkę słonecznik nam uciekł, więc go wyciągniemy. Możesz, Basiu? O, dziękuję. Jak to wygląda?
Pięknie.
Będzie git, nie?
Bardzo ładnie.
To jest taki dla mnie, z, z cał-, w ogóle ze wszystkich kwiatów, które ja kocham. Czyli z goździka. O, jakaś Dagmara do mnie tam dzwoni. Teraz nie, Dagmara, nie dzwoń. Teraz robimy bukiecik.
Mhm. Na, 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 na. Jaka cisza. A może jakiś podkład muzyczny? Ja nie mam, słyszeliście? Basia nie umie śpiewać.
Nie umiem.
Ja umiem tańczyć, śpiewać nie umiem, to też fakt. No i spójrzcie, jak tam się tworzy.
Moja córka umie śpiewać.
Całkiem nieźle, nie? Jo, poproszę, bo sobie nie przygotowałam. Jaki mamy czas? Czas jest bardzo dobry. Przycinam sobie znowu. Jest, tak mi się lepiej po prostu pracuje. Zwinę go sobie. Zawinę, skręcę. Tak leciutko na razie. Aha, no muszę to zatańczyć. Szła, pchła, koło wody. O, kurde belek. Stary, możesz mi taki na Dzień Kobiet kupić. <laughs>
Ale boski.
No, niestety tu z pięcioma goździkami nie zrobiłoby to roboty. Zawsze duże bukiety zrobią robotę. Im więcej materiału, tym lepiej. Czekajcie. Obrócę sobie. Czekaj się. No, jest okrągły.
Mhm.
Okej.
I bez zielonego.
Myślę, że będziemy go kończyli. Nie damy dzisiaj ani jednego liścia, ani papieru. Zostawiamy takiego dzisiaj bukiecika pięknego.
Pięknie.
Mogłaby być jeszcze gipsówka. Ale już. Chociaż nie, może być tak. Ja naprawdę nie widzę bez okularów. Ile my mamy czasu? <laughs> Pięć minut, dobra. A dzisiaj mam okulistę, więc już niedługo będę miała nowe okulary. Bo zaniedbałam swoje oczy, ale dzisiaj będą okulary. Nie, może dzisiaj nie. Będzie dzisiaj recepta, nie?
Mhm.
Dobra. Oj, złamało mi się coś? Jo, pociągnęłam. To nic, to nic, to nic, to nic. No i co sądzicie na temat tego bukieciku? Ładny, nie?
Przepięknie.
Zapraszam do obserwacji naszej strony na Facebooku, na TikToku, na Instagramie, no i na YouTube. Wszędzie nas obserwujcie, żeby nic nie przegapić. Basia, w tle do widzenia.
Do widzenia. Pa, pa.
No, czekaj!